I will never talk the same. I will never fear emotions. Feeling sorry is a shame. And our love is not a game. I will never talk the same. I will never fear emotions.
Jak widzieliście, zbiorniki stoją ładnie w rzędzie, fajnie to się prezentuje. W końcu postawione, będzie można zamówić do kolejnego zbiornika paliwo, ponieważ jest dość w przyzwoitych pieniążkach, troszkę potaniało. Tak więc zrobimy sobie jakiś zapas na jakiś czas, bo myślę, że paliwo prędzej czy później i tak skoczy do góry. Czy potanieje? No nie jestem cudotwórcą, jasno widzę, nie przewidzę, co będzie jutro, albo co będzie za miesiąc, może będzie tańsze. Dzisiaj cena jest dość atrakcyjna, z tego co się orientowaliśmy to chyba 3,50, ale to jeszcze jest niepewne. Tak więc jeszcze tego tak głośno nie mówię, bo nie wiem dokładnie jaka cena jest. No i tutaj jesteśmy na gospodarstwie, gdzie jest niedźwiedź. Trzeba otworzyć i posprzątać przyczepę, ponieważ będę dzisiaj jeszcze na wieczór ładował części do piaskowania. Ten wszystki gruz trzeba tutaj wysypać. Gruz, ziemia, bo ziemię wozili chłopaki. Trzeba pozamiatać, pozabierać te łaty. No i będziemy ładować. Tak więc co, widzimy się przy ładowaniu chyba elementów na przyczepę. A więc ładujemy i zobaczcie, czy wy to widzicie? W końcu elementy pakujemy do piaskowania. Wielkopomna chwila, ale powiem wam tak, warto będzie. Dobra, teraz sobie wpakujemy kabinę, no i później resztę, czyli błotniki, obciążniki, znaczy się odważniki, bo też będę piaskował, jakoś to poukładać mniej więcej z głową. Tak więc co, widzimy się po prostu gdzieś później, może jakiegoś timelapsa tutaj puścimy, tak więc do usłyszenia później.
Teraz ładujemy kabinę. No i bez podłogi mamy za krótkie widły, żeby ją przewieźć. Tutaj nie łapię. Dlatego patentem, podpatrywując nieraz Jarka Ogarka, drewno to dobra rzecz. Zobaczcie, podłożyłem sobie. Jeszcze tutaj by z dwie trytytki takie grube, długie zaczepił i byłoby elegancko. Tak więc jakoś sobie radzimy. Teoretycznie mógłbym tutaj widły wsadzić, no ale jak widzicie, tutaj było pasem podnoszone. Jest lekko zgięty kątownik, a tutaj jest wszystko elegancko, było poprawiane, spawane. No i nie sztuką jest to zgiąć, żeby później znowu prostować. Lepiej troszkę chwilę się pogłowić, żeby to załadować, jak później prostować. Rzecz. Element, który został przygotowany już pod piaskowanie i malowanie. Tak więc let's go na przyczepę, go, go, go. Wyjdziemy sprawdzić, czy dziś się nie poprzestawiała. Dobra, można podnosić. Bałem się, że tamten element mi z wideł spadnie. Tak więc możemy śmiało podnosić do góry i ładować. Reszta pójdzie już praktycznie żaręcznie. Ewentualnie odważniki wrzucimy na paletę i to ładowarką podniesiemy. Żeby co? No żeby no nie dźwigać później przy 3 razy do piaskowania. Opuszczamy bardzo delikatnie. Próbujemy wyjechać. A ja ją wyjdę i ja ją ręcznie zrzucę, żeby dziś nie pogiąć tych tylnych mocowań. Umcia, umcia, umcia. Pękła gumcia. Na 3. 3. O, nie róbcie tego w domu, co ja teraz zrobiłem. Bo możecie sobie nogę połamać albo skręcić. Dobra, jednym słowem, w dwóch słowach, mamy to!
A więc ładujemy odważniki załadowane, jak widzieliście. W Manitusie pasek odzywa. Dobra, podnosimy i lecimy. Misiu musi mieć bardzo ładne obciążenie, nie? Dociążenie tylniego mostu. No bo jakbyśmy to flexem wyczyścili, no to po prostu to jest żeliwo, w żeliwie są wgłębienia i nie doczyścimy dokładnie, a piaskarką nam zrobi, mam nadzieję, że na błysk to. Dobra, można wstawiać. Wyjeżdżamy, jeszcze jedną paletę sobie weźmiemy i te odważniki z przedniej mordki założymy, czyli dociążenie, obciążenie przedniego mostu. Wejdzie duża paleta? Zobaczmy, czy wejdzie duża paleta. Może.
Przymiarka palety. Widziałeś? Na styk.
No, ładowarkę dawaj.
No zaraz zobaczę, czy wchodzi.
Co, nie, a jak?
No, a jak nie wejdzie? A jak nie wejdzie, to? No. A po co na ładowarkę? Przyniesiesz je tutaj. <laughs> Tak. Dobra, wszystko pasi. Więc śmigamy po kolejną partię. Już niewiele zostało do załadunku. Jeszcze tam muszę element z kabiny, te główne sterowanie, gdzie zegary się montuje i całą kolumnę kierowniczą rozmontować, ale to chyba sobie wrzucę tako i po prostu jak będą mi piaskować, to w międzyczasie sobie to rozkręcę. Na bogato wjeżdżamy do środka. Z drogi Niko, bo Szoko jedzie.
No. Pamięć w karcie się kończy.
O kurwa. On to miał obciążenie balastu.
Ale leciutki.
No to 20 funtów będzie ważyć. Może nawet nie. O, tak będzie coś koło tego.
Ale przydałoby się je umyć, tak ci powiem.
Skarpa nie odbije?
Testujemy.
Dawaj, podmyję.
Dobra, napakować na myjkę, podmyć to, bo...
To idź myjkę rozkładaj. Tutaj. Czy ona tam jest rozwinięta? Rozłóż gdzieś myjkę, ja to załaduję. Chwila, moment, 10 minut i...
To touch you, are you faking, my friend? While I want to feel you, feeling you. Never want to lose you again. Always thought that I knew you're the one that pretends, never leaves me all blue. Why you harm me again? While I want to touch you, are you faking, my friend? While I Want to feel you, feel you again.
Ja mam dosyć, a trzeba to jeszcze na myjkę wziąć, bo ponieważ nie wiem, nie znam się. Po prostu chyba piaskowanie będzie dłużej trwało, jeżeli to zostawimy, a jeżeli umyjemy. Siemanko.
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 Co tam? Przyjechałeś po mnie?
Tak.
Powiedz tacie, jaką plantację z dziadkiem zakładasz. Co będziecie sadzić?
Będziemy sadzić
Wino. Wino.
winogrony.
Winogrony.
Chyba kaktusy w tej suszy. No, szoki się po mnie przyjechały.
Winogrony. Zrobiłem jajko i
Ciemno, nic nie będzie widać.
Będzie widać szoka.
kurę i żeby zakaz. I zrobiłem taką gierkę ze zaka na kury. I tam będą brokuły na.
Szoki się po...
Brokuły, wszystko.
Już nagadał się pan, czy mogę zakończyć odcinek? Mogę? Dziękuję. Tak więc szoki się po mnie przyjechały, bo auto jest na drugim gospodarstwie, zabierają je i jutro, jak widzieliście, wyjeżdżam z samego rana na piaskowanie. Tak więc postaram się coś nagrać z trasy, jak i piaskowania. Tak więc trzymajcie się. Na razie, Szokisia, coś mówisz widzom?
Dobranoc, spokojnej nocy.
Dobranoc. No, dobranoc.
Dobranoc.
I...
My będziemy spać teraz.
No.
Jedziemy się kąpać i spać. Na razie, cześć, piona. Siemano, 7 rano!